Ninjago to bez wątpienia serial dla młodszych widzów, ale nie brakuje w nim dość niepokojących rzeczy. I dzisiaj przedstawię wam właśnie kilka z nich i też jakie rzeczy robił na przykład Mistrz Chen. Zanim jednak zaczniemy, to zachęcam was do subskrypcji, bo to po prostu was nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje do dalszej pracy. No i ponad siedemdziesiąt procent osób nie subskrybuje tego kanału, no i lecimy jeszcze po osiem tysięcy. Wbijamy pod tym filmem pięćset łapek w górę, no i jeszcze dziękuję ostatnim subskrybentom, no i już możemy zaczynać. Więc mówiąc niepokojące rzeczy, mam na myśli takie rzeczy, które raczej w serialu dla dzieci nie powinny się znaleźć po prostu. Ale dobra, zacznijmy od czegoś bardzo znanego raczej, czyli sezon pierwszy i scena, gdzie Lloyd otwiera grobowiec anakondowców, w którym no nie ma nikogo oprócz Pytora. I od razu można domyślić się, co zrobił nasz ukochany wąż, wężon w sumie. Oczywiście zjadł on swoich kolegów z plemienia, no by przeżyć, ale oczywiście inni też zjadali siebie nawzajem. Więc serial dla dzieci od siódmego roku życia mamy przedstawiony kanibalizm. Chociaż z drugiej strony istnieje też zestaw Lego Piraci z Karaibów z no, kanibalami w nazwie i do tego zestaw ten jest od sześciu lat, no ale już mniejsza o to naprawdę. No i to jest dość taka poważna rzecz. No ale czy zastanawialiście się na przykład kiedyś, czym był ten dym, przez który mistrzu widział, co dzieje się w wiosce Jemanakai, nie? No ja w sumie też, <laughs> chociaż nie no, w sumie ja się szczerze nad tym zastanawiałem kiedyś, bo ten dym jest taki trochę, no, podejrzany. Podejrzane oczy ma mistrzu po tym, a jakby, ja nie chcę nic sugerować, ale no, możecie, sa- możecie sami dojść po prostu do wniosku, co mam na myśli. Następnie rabowanie grobów. Tak, dobrze słyszeliście i no teraz możecie się naprawdę zastanawiać nad tym, kto to zrobił. I odpowiedź brzmi Chen, czyli oczywiście główny antagonista sezonu czwartego. A jeśli już jesteśmy przy sezonie czwartym, no to w ogóle on jest strasznie jakiś porąbany. Jakiś dziwny chłop zaprasza tak naprawdę no jednych z najpotężniejszych ludzi w całym Ninjago i ogląda, jak walczą na śmierć i życie dla własnej po prostu przyjemności i takiej zabawy. No i do tego kradnie ich moce. Ale dobra, wracając do tematu, to jeśli spojrzymy na opis jadeitowych ostrzy, to okazuje się, że zostały one stworzone z kości martwych anakondowców, więc jakimś cudem Chen i jego ludzie musieli znaleźć grobowiec anakondowców i ukradli stamtąd kości, z których później właśnie zrobili te jadeitowe ostrza. I też ta czapka, którą ma na sobie Chen, jest też zrobiona z kości, no oczywiście w tym przypadku czaszki, jednego z anakondowców, możliwe, że nawet z jakiegoś tam generała czy coś takiego. No i prawie bym w ogóle o tym zapomniał, ale przez niego tak naprawdę wybuchły wojny z wężonami. Oczywiście pokłócił on dwie strony ze sobą, no i tak jakoś wyszło. I to przez te wszystkie rzeczy też generałowie anakondowców tak go nienawidzili. Tylko jestem ciekaw, czemu Pytora pochwalili, bo jednak zjadł wszystkich pozostałych, którzy przeżyli. Więc trochę dziwne, ale mniejsza o to. Ale dobra, teraz najmocniejsza rzecz ze wszystkich, gdyby nie było no za mało. Raczej każdy z nas wie, że Chen w Ninjago ma swoje restauracje i są tam podobno no pyszne makarony, no i tak dalej. Wiecie, jakieś tam kluski też były, czy coś takiego. No i możliwe, że makaron z jego restauracji może być pochodzenia, że tak powiem, wężonowego. Więc mieszkańcy Ninjago jedli wężonów, nawet nie wiedząc o tym. Mówię prawdopodobnie, bo nie wiadomo, czy tak oczywiście było. Więc jak wychodziło Święto Umarłych, to była taka sala złoczyńców, że tak powiem.
No i opis Chena w tym sugeruje, że przepis na makaron może właśnie pochodzić z wężonów, tak jest napisane na fandomie Ninjago. I też jest podobno to wspomniane w książce The Secret of Zane, która raczej w Polsce nie wyszła, kiedy Jay teoryzuje, że może ten gigantyczny wąż jest sekretnym składnikiem makaronu Chena. W sensie gigantyczny wąż, nie wiem o jakiego węża tutaj chodzi, ale może o węża Klausa. No ale moim zdaniem to po prostu idealnie pasuje do Chena, bo jednak jest on no totalnym psychopatą. Tylko mam nadzieję, że Skylor zmieniła po prostu po tym recepturę, bo aż mi się niedobrze robi, jak ja to czytam. Jest to dla mnie po prostu dziwne, że Chen, który chrzci anakondowców, no to robił takie rzeczy, okradał ich groby, zjadał ich i robił z nich miecze i hełmy. No jest to po prostu jakieś dziwne. Więc podsumowując, Chen to według mnie totalny psychopata. I przez to moim zdaniem jest on jednym z najlepszych antagonistów w całym Ninjago, bo właśnie tacy antagoniści powinni być. Napiszcie koniecznie w komentarzu, co o tym sądzicie i czy w ogóle kiedyś na to zwróciliście uwagę i czy o tym kiedyś pomyśleliście. A jeśli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu Chen, a przypnę wam serduszko. No i dobra, jeśli film wam się spodobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. No i w sumie się już będę z wami żegnał. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!